Puk, puk! Witajcie kochani serdecznie. Ja dziś do Was z szybkim komunikatem zaproszenia na warsztaty terapeutyczne, jakie się odbędą już niebawem, bo 27-29 wrzesień w miejscowości Jemna. Jest to piękna, malownicza miejscowość, mniej więcej położona w połowie pomiędzy Krakowem a Tarnowem. W schronisku, kochani, dobrych myśli, także zapowiada się genialnie, już mi się to podoba. Spotykamy się na 3 dni warsztatów, piątek, sobota, niedziela. Pierwszego dnia zajmiemy się poziomami świadomości Hawkinsa, poćwiczymy sobie testy kinezjologiczne, popraktykujemy metody uwalniania według doktora Hawkinsa, popracujemy z komunikatem ja pierwszego dnia i ogólnie właśnie porozmawiamy o komunikacji naszej w relacjach oraz oczywiście będziemy zaglądać w swoje wnętrza, uwalniać emocje niesprzyjające. I pierwszego dnia chyba zakończymy ogniskiem, z tego co dobrze pamiętam. Natomiast drugiego dnia zaczniemy od wycieczki w góry. Przejdziemy po wycieczce w góry, przejdziemy do pracy z wewnętrznym dzieckiem. Następnie czeka nas mega fascynująca przygoda, a mianowicie gra w grę Satori, gra planszowa twórców radykalnego wybaczania. Jeśli nie wiecie, na czym to polega, to tak szybciutko w skrócie tylko zarysuję. Jest to gra planszowa. Wyciągamy z niej na początek gry, wyciągamy dwie karty, jedna to kontekst, druga wydarzenie i już z reguły przy wyciągnięciu tych kart następuje takie okej, to tam było w moim życiu i rzeczywiście taka sytuacja wystąpiła i ona rzeczywiście wywołała we mnie dużo emocji, dużo smutku, komuś może żalu do kogoś, może no jakichś tam emocji związanych z daną osobą, bądź czasami gramy, sami procesujemy w tej grze sami ze sobą, niekoniecznie wybaczając innym, a właśnie wybaczając sobie. Też się zdarza i tak. W każdym bądź razie potem wrzucamy, słuchajcie, kostką, no i w zależności na które pole trafimy, ale między innymi są takie pola jak przekonanie, czyli jakie stoi za tym konkretnym wydarzeniem, jakie stoi przekonanie. I to jest niesamowite, bo to przepięknie pokazuje nasze takie podświadome przekonania. Podświadome, czyli nieuświadomione jeszcze, jak tutaj zaczynamy sobie uświadamiać, że rzeczywiście tak mam i rzeczywiście to jest moje i widzimy na przykład, powiedzmy przykładowo przekonanie, nie jestem kochana, która idzie za jakimś konkretnym wydarzeniem, nie jestem kochana taka, jaka jestem, to co mamy w naszym życiu? No to przecież przyciągamy sytuacje, w których co nie jest nam pokazane Stajemy w sytuacji, w której czujemy się, że nie jesteśmy kochani w takiej formie, jakiej jesteśmy. Nie jesteśmy idealni, nie jesteśmy dobrzy dla kogoś tacy, jacy jesteśmy. Więc no, procesy są niesamowite, pola są typu unik duchowy, także jeśli się nie przyznasz sam przed sobą i jeśli naprawdę głęboko nie wybaczysz, to gra cię cofnie. Czasami bywa, jeżeli oszukujemy tak naprawdę sami siebie w tych procesach, no to potrafi gra cofnąć do początku. Także nie ma tutaj, że coś przykryjemy, jak gramy, to już na konkretnie pozbywamy się tego, co nie służy, ale żeby to zrobić, to często właśnie trzeba przejść przez ten etap wybaczania i zrozumienia, że to, co się wydarzyło w naszym życiu, nie wydarzyło się nam, lecz dla nas, dla naszego doświadczenia, dla naszego wzmocnienia, dla naszego wzrostu, tak, dla naszego głębszego poznania siebie. To już drugiego dnia, natomiast trzeciego dnia, słuchajcie, cały dzień spędzi z nami nasz gość specjalny Jerzy Antosz. Bardzo się cieszymy na tą wiadomość, że Jerzy do nas zawita na warsztaty, przyjedzie do nas specjalnie z Monachium, kochani. Jerzy jest terapeutą metody Berta ustawień systemowych Berta Hellingera. Jest jednym z trzech specjalistów na świecie, który dostał złoty bilet od Berta Hellingera właśnie. W związku z czym ma niesamowicie wyrobiony fach, wiele lat doświadczeń, gestaltów. Także no, jesteśmy bardzo podekscytowani, że Jurek zawita do nas i pomoże w nas z kolei przy uwalnianiu naszych programów rodowych, w te, które tak często nie jest nam łatwo zajrzeć, bo widzimy jakieś powtarzające się schematy, ale nie do końca wiemy, skąd one się wzięły, gdzie jest źródło tego programu. Tutaj ustawienia pomogą nam w tym. Czy są pewnego rodzaju sfery w Twoim życiu, które gdzieś tam nie domagają, potrzebują bardziej uwagi, bądź jest to, no nie wiem, czy to w sferze związków, relacji, czy to w sferze obfitości, dobrostanu, zdrowia, tak? Jest wiele aspektów, w których gdzieś tam potrzebujemy ze sobą popracować. Metoda Berta Hellingera, wielu z Was na pewno ją już zna, sprawdzona od lat, bardzo skuteczna, a zwłaszcza jeśli prowadzi to naprawdę wspaniały fachowiec. Także kochani, jeśli z Wami to rezonuje, jeśli czujecie, że jest to dla Was, zapraszamy na ten wspaniały retreat, trzydniowy warsztat terapeutyczny, pełen niesamowicie uwalniających, dla nas sprzyjających procesów radości, wdzięczności, uwolnienia, Poczucia energii grupy, bo to jest niesamowite, tak? Jak się łączymy w grupie, jak sobie pomagamy, jak się uzupełniamy, jak dzielimy się radością, jak to szczęście w ogóle tak, tak bardzo jest pomnożone w grupie, więc odczuwamy je jeszcze tak w sobie tak, tak, tak bardzo mocno, tak głęboko. Zapraszam Was, zainteresowanych, szczegóły będą pod filmikiem na dole, kontakt i link do eventu. Zdrawiam Was serdecznie z mojej tutaj deszczowej Anglii. <laughs> Mam nadzieję, że jak dojadę do Polski, to jeszcze troszeczkę słoneczka tam na mnie zostanie wrześniowego z pięknymi złotymi liściami. Już się nie mogę doczekać naszych spacerów w góry. Przytulam i zdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa.